Projekt elektryczny najlepiej przemyśleć już na etapie projektowania naszego wnętrza. Warto skonsultować go po pierwsze z architektem wnętrza, po drugie z projektantem elektrycznym. Pozwoli nam to uczynić naszą instalację praktyczną, unikniemy plątaniny przedłużaczy czy niekomfortowego rozmieszczenia oświetlenia w naszym lokalu. Proces projektu elektrycznego powinniśmy rozpocząć od oceny potrzeb, jakie mamy w naszym lokalu. Na tej podstawie oszacujemy, gdzie niezbędne będą dla nas gniazda elektryczne, a na podstawie projektu oświetlenia ocenimy, gdzie w naszym lokalu powinny znaleźć się lampy. Dzięki temu unikniemy problemu, jaki występuje w klasycznych instalacjach, gdzie oświetlamy pomieszczenie jednym centralnie umieszczonym punktem o dużej mocy, na rzecz kilku punktów o mocy mniejszej, które pozwolą nam zbudować odpowiedni klimat i dać komfort użytkowania. Projekt elektryczny warto skonsultować ze specjalistami. Dzięki temu uzyskamy instalację o wysokiej estetyce i wygodzie użytkowania na długie lata. Zapraszamy Państwa do Luminosfery na konsultacje.